Jan Peszek, e, wielki artysta polski, powiedział niedawno właśnie u Wojewódzkiego, e, że mm, młode wokalistki to e, głupie, które nie mają nic do powiedzenia. Co ty na to?
Ojej. Tak powiedział? Nie oglądałam tego e, akurat odcinka. Ym, jeżeli to rzeczywiście cytat, to bardzo jest on generalizujący i krzywdzący. Mm, nie wiem, jak się do niego odnieść. Myślę, że jeżeli chodzi o mnie, mam wiele rzeczy do przekazania i myślę, że na pewno też na drugiej płycie będzie to bardziej zauważalne, ponieważ pierwsza była bardziej pokazanie to, tego, kim jestem, e, jakie mam emocje i jakby w ogóle pierwszy raz uzewnętrzniłam się trochę to e, artystycznie, a, ale mam... Kurczę, nie uważam, żeby młode osoby nie miały nic w głowie i nie miały nic do powiedzenia. Ja bardzo często wypowiadam się na różne e, ważne sprawy i, i, i
Trochę ageism twoim zdaniem?
może nie chcę, nie, nie są to moje słowa, nie lubię się tak wypowiadać, wiesz, jak nie widziałam kontekstu. Może to są wyrwane słowa z kontekstu, ciężko mi uwierzyć, żeby tak e, ktoś, no nie wiem, dla mnie, ktoś, kogo ja darzę szacunkiem dużym, e, powiedział e, tak generalizując.
To kiedy będzie druga płyta, Julka?
E, Daty konkretnej nie znam, bo to musi się, wiesz, wszystko wyklarować, ale jestem już w studio bardzo in, na takim intensywnym etapie, mamy już bardzo dużo materiału i ja już się nie mogę doczekać, szczerze mówiąc. Powinnam promować pierwszą jeszcze płytę i nadal jakby promuję, a natomiast już y, myślami jestem gdzieś dalej.
Czyli ten rok, przyszły, będzie jakiś singiel kolejny?
Y, myślę, że przyszły singiel też na początku przyszłego roku, żeby to, wiesz, wszystko miało ręce i nogi, ponieważ na razie jeszcze jakby ciągniemy pierwszą płytę. Przede mną trasa w grudniu, zapraszam serdecznie. Niedługo będą już dostępne bilety. Mm, I jak skończę trasą tę płytę, to na pewno otworzę nowy rozdział pod tytułem Kolejna płyta.
Ale to idziesz jak burza, nawet nie dajesz sobie kilku miesięcy przerwy.
E, Bo ja chcę iść za ciosem, po prostu tak mi się to spodobało, że chcę tę energię jak najszybciej wrzucić, wiesz, na kolejny krążek.